Na Kasprowym Wierchu biała warstwa ma już sto siedemdziesiąt sześć centymetrów śniegu. I z obowiązku muszę dodać, że w Tatrach obowiązuje trzeci stopień zagrożenia lawinowego. Warunki wcale nie będą się poprawiać. W pozostałych górskich pasmach drugi stopień zagrożenia lawinowego. Co się dzieje poza górami dzisiaj? Dwa światy. Na północnym wschodzie świeci słońce, ale i trzyma mróz. Największy na Suwalszczyźnie. W tej chwili tam minus dwanaście stopni. Po południu prognozujemy, że temperatura wyniesie minus osiem. Natomiast na zachodzie odwilż już nawet nie pięć, a miejscami nawet i do sześciu stopni dochodzi temperatura przy za-, południowo-zachodniej granicy. Opady jeszcze mieszane pojawiają się miejscami od Podkarpacia i Małopolski po region łódzki, ale po południu te opady zostaną już tylko na południowych krańcach Podkarpacia i Małopolski. W pozostałych regionach już nie powinno padać. Mgły się pewnie rozproszą, a najwięcej słońca będzie od Kaszub przez Mazury, Podlasie aż po Mazowsze i Lubelszczyznę. Silniejszy wiatr poczujemy na wybrzeżu. Co przyniesie jutro? Lekki mróz już tylko na Suwalszczyźnie, poza tym odwilż. Obserwujemy poziom wody w rzekach, bo odwilż w następnych dniach będzie coraz większa, więc i wody w rzekach polskich też coraz więcej. Do zobaczenia.